Jak widzicie, dzisiejsze moje gadżety sportowe, a ogólnie to witam w nowym odcinku, w nowym dniu. E, dzisiejsze moje gadżety sportowe to okulary i ręcznik, bo w planie był, jak e, możecie się domyślać, recovery run. Ze względu na nogę miał być recovery bike, ale ze względu na obolałe nogi zrobię recovery swim. Idę właśnie na basenik. Mam do przepłynięcia trzydzieści pięć minut plus y, może, może sobie to przeciągnę do czterdziestu do czterdziestu pięciu minut, więc y, maksymalnie do czterdziestu pięciu minut. Nie wiem, ile to wyjdzie. Basen jest około dwadzieścia pięć do trzydziestu metrów, ale nie wiem dokładnie, dokładnie jaki, więc ustawiam sobie w zegarku otwarty akwen i ciekawe, ile metrów wyjdzie cały basenik. No dobra, jestem na, zaczynam trening, a w drugiej części odcinka, w drugiej części dzisiejszego odcinka Kamila was zabierze na babski wieczór razem z dziewczynkami. Także miłego oglądania, pozdrawiam. Finito. czterdzieści minut pływania. Takiego spokojnego. Nie wiem nawet, ile mi wyszło. O, inny rodzaj zmęczenia. Dawno nie pływałem. A, nie pokazuję. Dwa kilometry pokazuję? Coś nie wierzę w to, żeby czterdzieści minut zrobić dwa tysiące. Za słaby jestem jak na razie. Eee. Biegało się, pływało się spoko. Fajny jest ten basen, to jest około trzydzieści metrów. dwadzieścia pięć, więcej niż dwadzieścia pięć, około trzydzieści metrów. Eee, kiedyś pamiętam, jak trenowałem do triatlonu, no to te trzy baseny tygodniowo się robiło. Więc też zaczynałem od zera, a doszedłem do fajnych prędkości, można powiedzieć, i fajnych dystansów. A teraz to jest tylko tak po prostu w zastępstwie za e, e, stopę, za kontuzję. Rowerka mi się już nie chce, bo po prostu tego rowerka było już sześć treningów w tym tygodniu. To już po prostu dzisiaj mi się chciało coś dla odmiany. Ale jak teraz tak popływałem, to nie wiem, czy po prostu jak będzie plan już taki e, biegowy, jak już wrócę do normalnego biegania, to nie wrzucę sobie przynajmniej jednego, chociażby w taki piątek jednego pływania czterdzieści pięć godzinkę, e, tak żeby nogi odpoczęły przed sobotnim i, i niedzielnym mocnym treningiem, bo w sobotę zawsze będzie Będą podjazdy, podbiegi raczej, a w niedziela to będzie długie wybieganie, więc warto taki piątek zrobić regeneracyjny, żeby udo, cała noga w ogóle odpoczęła, żeby właśnie na sobotę i na niedzielę mocniej się, lepiej się przyłożyć do tych takich ważniejszych jednostek treningowych. To by było na tyle z basenu. Ja się zbieram, wykąpać się, zjeść coś i jadę po dzieci. Dzisiaj odbieram cztery dziewczyny, bo do Mai przychodzą na nockę dwie koleżanki, także będzie się grubo działo, będzie imprezka, piżama party na pewno. Z tego na pewno nie będziemy nagrywać, bo to są nasze takie prywatne sprawy. Ja zapraszam do drugiej części, tak jak mówiłem, będzie Kamila i jej babski wypad z dziewczynkami. Ja Was zapraszam już do jutrzejszego odcinka, a jutro zrobimy sobie trudno, ale dalej rower na siłowni, bo jeszcze swojego nie odebrałem, a noga nie pozwala mi na to, żeby wyjść pobiegać na podwórku. A co tu się dzieje? Pora sucha, a nas zalewa? O kurde. Komuś z chaty. A nie, rura walnęła.
No to ja już dojechałam po dziewczynki do szkoły. Wolę być wcześniej zawsze pod szkołą. Przyjeżdżam sobie tak za piętnaście trzecia, bo później jest ogromny problem z parkowaniem. I jak już jest tak za pięć, to tutaj pan ochroniarz chodzi z gwizdkiem i kieruje ruchem. Więc ja sobie wolę spokojnie poczekać te piętnaście minut. Ale wiem, że zawsze mam miejsce. Chcemy sobie dzisiaj takie, słuchajcie, popołudnie zrobić yy, tylko we trzy. Babskie popołudnie, tak zwane. Więc czekam na dziewczyny. Wsiadają. Mamy w planie sobie zjeść jakiś dobry obiadek, a później spakowałam w plecak kostiumy, ręczniki, mam w bagażniku y, jakieś krzesełka takie i chcemy, y, wracając na powrocie do domu, zatrzymać się w Patong. Zawsze mijamy takie miejsce, gdzie są skałki y, i zawsze mówimy, wracając, żeby się chciało tam pokąpać między tymi skałkami, pomoczyć nóżki. I dzisiaj właśnie mamy w planie, słuchajcie, tam się zatrzymać, rozłożyć sobie krzesełka i sobie tak właśnie spędzić we trzy czas. Ale to ja Wam pokażę, jak już dojedziemy na miejsce, to Wam pokażę, jak to wygląda. A teraz lecę po moje panienki. Jak było w, <laughs> jak było w szkole, Maju?
Właśnie. E, bardzo fajnie, właśnie wró- wracamy, jedziemy sobie coś zjeść e, i mamy w planach pojechać na skałki się wykąpać i wszystko zobaczycie, także zapraszamy.
Zuzia, a tobie jak minął dzień w szkole?
Em, było fajnie. E, jestem trochę głodna i jak widać świetnie się bawiłam, bo jestem cała spocona.
Dzisiaj było też gorąco, ale jedziemy z mamą coś porobić, spędzić fajnie czas.
Właśnie przyjechaliśmy do restauracji. E, Mama sobie zamówiła jakieś warzywka z kurczakiem, nie jestem pewna.
No, zobaczymy, co przyjdzie.
No, a ja sobie zamówiłam e, pizzę z grzybkami i z szynką. Zuzia sobie zamówiła pizzę margarity, jak zawsze. E, I teraz czekamy na jedzonko. Już ta restauracja jest przez nas sprawdzona, mają tutaj pyszne jedzonko, pyszne pizze.
Nie jest drogo, co najważniejsze.
E, Nie jest drogo, jest super.
I smacznie. Jak przyjdzie jedzonko, to wam pokażemy.
E, Miałam dzisiaj lekcję mm, muzyki, miałam dzisiaj lekcję Global Perspective, to jest takie, no to jest taka lekcja, o której uczymy się jakby na przykład ile u ludzi jest na świecie, e, uczymy się na przykład o tym, że jest za dużo ludzi, albo co by było, jakby było za mało ludzi na świecie. E, też bardzo lubię lekcję e, tajskiego, bo lubię też bardzo pana, jest super lekcja tajskiego. I uwielbiam lekcję z panem Benem, który jest najśmieszniejszym nauczycielem i najlepszym nauczycielem. Mm, Z nim mamy właśnie...
Taki bardzo wesoły, otwarty, nie? Zawsze wchodzi do szkoły, słuchajcie, uśmiechnięty.
Tak.
Taki banan od ucha do ucha. Bardzo pozytywny nauczyciel.
Tak. Mhm. Jest mój ulubiony właśnie i też jest naszym wychowawcą. Też zawsze uwziął się na mnie i ciągle mi daje taki folder, gdzie są napisane, czy ktoś jest spóźniony, czy to ktoś jest punktualnie, czy ktoś jest, czy, czy, nie, czy ktoś jest nieobecny. E, I właśnie mi ciągle daje ten folder, żeby przekazywać nauczycielom, ja już się na niego wkurzam, on się ze mnie śmieje. E, I właśnie z nim mamy Global Perspective lekcję, mamy z nim historię, geografię plus Academic Support, gdzie dokończamy wszystkie jakieś em, quizy, kart, kartki, jakieś zadania. Także fajne.
Tutaj zakłóca.
Tak. Także bardzo lubię te lekcje też. Hmm. Lubię matematykę nawet. Nie wiem czemu, po prostu. I no, lubię wszystkie lekcje, oprócz W F-u. Lubię chodzić na spacer, lubię pływać i w ogóle, ale po prostu nie lubię W F-u.
A jak koleżanki? Jak y, koledzy, koleżanki w szkole?
Bardzo dobrze. Poznałam, przyjechała do nas.
Bo już trochę czasu minęło, więc już teraz tak fajnie się pewnie dogadujecie, nie?
No. Tak. No już do nas przyszła do szkoły tydzień temu taka nowa koleżanka, która się nazywa Ayla. I mega się z nią zaprzyjaźniłam, ona jest chyba moją najlepszą koleżanką. Jeszcze mam taką Franceskę. Eee, jest dużo, po prostu całą klasę lubię, cała klasa, cała klasa się ze mną zadaje, ja się zadaję całą, z całą klasą. I no, po prostu super.
No i jutro jest pierwsza nocka koleżanek z klasy, piżama party.
Nocowanko. U mnie.
Tak, właśnie ustaliłyśmy, że będziemy wczoraj z Ailą sobie siedziałyśmy, gadałyśmy e, i ustalałyśmy, co będziemy, czego się będziemy uczyć. Znaczy, e, nie uczyć, co będziemy robić. I będziemy grać w taką, grać w taką grę Kahoot, któraś i będziemy na telewizorze się, włączy, na telewizorze włączymy e, wszystko i potem będziemy tylko na telefonie zaznaczyć odpowiedzi. To jest takie ala nauka.
Okej, to moje jedzonko już, ale nie mów jeszcze.
I
To teraz pokażemy, no.
a, no. I e, ale fajne.
Hmm.
I będziemy robić bitwę na poduszki, piżama party, będziemy się bawić z taj, naszą Tają. Będziemy oglądać filmy, grać w Robloxa e, i potem jeszcze notowałyśmy, co kupimy, także będzie popcorn, będą chrupki, chipsy, będą ciasteczka.
A co mamusia ma naszykować na piżama party?
Żurek!
Polski żurek na piżama party.
Tak. I żurek bardzo potrzebny.
Dobra, słuchajcie, pokażę wam coś. Dobra, to przyszło moje jedzonko. Słuchajcie, takie, takie warzywka z kurczakiem, z ananasem. Jeszcze takiego czegoś tutaj nie jadłam, więc spróbuję. Na pewno będzie dobre. I do tego jest ryż. I czekamy na dziewczynek jedzonko.
Pizza już przyszła, jest mega pyszna, to jest w ogóle moja ulubiona pizza. Mm. I właśnie już mi ślinka ciekła, jak, myśl, jak patrzyłam, jak mama je, więc super.
No, wygląda apetycznie. Dobra, zajadamy, nie? I lecimy dalej.
Pizza dobra. Tego będzie trzeba.
Najadłaś się? To lecimy zaraz dalej, nie?
Yo, yo, oczywiście.
Słuchajcie, zaparkowałam pod restauracją. <laughs> Co tam się rzuca? Zuzia się tam rzuca z tyłu. Słuchajcie, zaparkowałam pod restauracją. Centralnie pod restauracją. Tam są takie żółte y, linie narysowane i jesteśmy już w trakcie jedzenia. I woła nas, woła mnie pani kelnerka i mówi, że policja stoi przy samochodzie. Idę do samochodu, rzeczywiście stoi pan policjant. I wiecie co? Myślałam, że dostanę mandat, a nie dostałam mandatu. Pan policjant był na tyle miły, że pokazał mi jeszcze, gdzie mam zaparkować. Także policja w Tajlandii jest naprawdę wyrozumiała.
I w ogóle też pani jest miła, bo stała, sta, stanęła za naszą obroną i też powiedziała, że tutaj pierwszy raz staniemy, stanęliśmy i nie wiemy tego.
Powiedziała nam. Tak, i właśnie pan nam policjant powiedział, gdzie mamy zaparkować, tak, żeby było zgodne z prawem i po prostu pojechała mama. I bardzo mili ludzie, się uśmiechnęli do nas.
Dziewczynki. No, dobra. To my zabieramy was.
Pan policjant zaproponował miejsce właśnie, gdzie teraz siedzimy.
To my zabieramy was.
Dokładnie. To my zabieramy was
Nad jeziorko.
Nie, na morze, na skałki, gdzie zawsze pijemy drinki.
na skałki. Lecimy. Chodźcie z nami.
Maja, a co ty zamówiłaś?
Czekoladowe bubble tea.
A ty, Zuziu?
Sodę kiwi.
Sodę kiwi. Pani mi tutaj robi taj, tajską kawusię. Ona jest, słuchajcie, najlepsza na świecie. Zawsze jak tędy jadę, to zatrzymuję się, żeby wypić tą pyszną kawę z takim widokiem. To ja delektuję się kawusią. O, Zuzia już ma swoje bubble tea. Soda to jest, Zuzia, z czym? Soda z kiwi. A Majusia czekoladowe bubble tea. Zdrówko wasze. Lecimy dalej. Słuchajcie, wracaliśmy od tej pani z napojami i zatrzymaliśmy się w samochodzie, yy, przy samochodzie, żeby wziąć koce, kostiumy dla dziewczynek i krzesełka. Podjechał taki pan na motorze, na motorze z dwójką małych dzieci. Jedno dziecko z przodu, drugie z tyłu. Cały zapłakany. Słuchajcie, nawet teraz jak mówię, to po prostu łzy mi się cisną do oczu. Ten pan był tak zapłakany i prosił o jakiegoś pieniążka, bo nie miał co dzieciom dać do jedzenia. E, oczywiście wyciągnęłam pieniążka i dałam panu. Podziękował mi bardzo. Dzieci mi też dziękowały. Słuchajcie, warto, warto, jeszcze raz podkreślam, warto pomagać, bo te dobro do nas wróci.
Wzięliśmy sobie picie i teraz będziemy chillować na plaży. To jest takie miejsce, gdzie zawsze chcieliśmy przyjechać, dużo ludzi tutaj siedzi. Jest tutaj dużo skał, ale jest naprawdę super klimat.
No to zaczynamy nasz relaksik i popołudnie babskie.
Co tam mają? Jaka zimna. To jak woda?
Chyba zimna.
Chyba jak nic nie powiedziała, to to znaczy, że ciepła.
dwa tysiące dwudziesty trzeci. piętnastego luty. Jestem na plaży w Stegnie. Na plaży w Stegnie jestem.
Ale dzisiaj nie mamy piętnastego lutego.
Jest moc.
To było dla filmiku.
Maja, a który dzisiaj mamy?
Chyba dziewiąty czy coś.
<laughs>
No dziewiąty.
Stegna, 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 co atakujesz?
Patrz! Paweł jasnej. Paweł jasnej.
Wracać do stegny.
Będę się właśnie wspinać na tą skałę. Zobaczcie. Mam nadzieję, że nie spotkam żadnych sprawy. Teraz trzeba jakoś wrócić.
Skacz teraz. Skacz na bombę. <laughs>
Teraz trzeba jakoś wrócić.
Dałaś radę. Nie było tak źle.
No bo ja lubię tam po skałkach chodzić. Lepiej by było, gdybyś ty wchodziła.
No, nie wiem, czy bym dała radę. Nasz piknik.